Wydawanie funduszy europejskich, proszę Państwa, to sprawa, nad którą chyba najtrafniej pochylaliśmy się. Zwracaliśmy uwagę od wielu lat, że te fundusze są tak naprawdę marnotrawione w dużej mierze. Cieszymy się, że wreszcie ta prawda dociera do opinii publicznej. Problem nie jest tylko z KPO, które będzie finansowane długiem, jest finansowane długiem zaciągniętym do 2058 roku, który będziemy spłacać w formie europodatków, które będziemy spłacać również w formie składki. Problem jest jak najbardziej szerszy, proszę Państwa. Mamy w Polsce kulturę szybkiego wydawania pieniędzy unijnych bez żadnej często strategii, ze strategiami pozornymi, z ukrywaniem różnego rodzaju marnotrawstwa, nieprawidłowości. Zachęcam dziennikarzy do zainteresowania się śledztwami prowadzonymi w prokuraturach w sprawie defraudacji środków unijnych. Zachęcam do sprawdzenia, ile z tych śledztw skończyło się kiedykolwiek postawieniem zarzutów, ile z osób, którym postawiono zarzuty, zostało kiedykolwiek skazanych. Zachęcam do odpytania Centralnego Biura Antykorupcyjnego, Centralnego Biura Śledczego Policji, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, ile było spraw związanych z defraudacją. Dziś opinia publiczna zajmuje się tym, że ludzie na różne bzdury dostali po pół miliona, natomiast były rozdania środków unijnych idące w miliony, które były defraudowane. Sprawa ta była ukrywana przed opinią publiczną, ponieważ w niczyim interesie ani administracji rozdającej pieniądze, ani urzędów marszałkowskich, ani służb, które tego nie dopilnowały, nie jest to, żeby opinia publiczna dowiedziała się o skali marnotrawstwa tych środków. Wszystkie rządy szczycą się tym, że jesteśmy państwem, które sprawnie i bez nieprawidłowości wydaje te środki unijne, natomiast odbywa się to często za cenę po prostu zwyczajnej fikcji. Fikcji, z którą dziś społeczeństwo zderza się, zapoznając się z tymi dziwacznymi <laughs> dofinansowaniami po pół bańki na różne bzdury. Najpierw mieliśmy dyskusję o tym, że ludzie nie są informowani o tym, jak wydawane są pieniądze z KPO. Rząd wziął się do pracy, opublikował informację, jak są wydawane środki z KPO. No i okazuje się, że to jest nie mniejszy problem dla rządu. Nie jesteśmy zaskoczeni. Ostrzegaliśmy. Jako jedyni mówiliśmy, że to jest bez sensu. Jako jedyni wskazywaliśmy przy różnych okazjach, że te kumulacje wydatkowe stymulowane przez perspektywy unijne, przez te sztywne terminy nie mają nic wspólnego z nowoczesnym zarządzaniem, nie dają pola administracji do prawidłowego wydania tych pieniędzy. Przypomnę, że nagłaśnialiśmy w poprzednim roku, że na przykład środki na branżę farmaceutyczną zostały wstrzymane. Rząd nigdy nie poinformował opinii publicznej, dlaczego skasował programy dla branży farmaceutycznej, na produkcję substancji czynnych, na innowacyjne, nowoczesne linie produkcyjne, czegoś, czego w Polsce nigdy się nie produkowało i co musimy kupować z Niemiec, z Ameryki, z Indii, z Chin, czyli substancje czynne do produkcji leków. Było o tym kilka lat dyskusji, że zostanie to wsparte i nie zostało. Dlaczego?
Dlatego, że nieoficjalnie, bo oficjalnie komunikat nie był nigdy przedstawiony, nieoficjalnie mówiono, że nie zdążymy. Ale który rząd mówił, że nie zdąży? Ten, który mówił premier, że go w Unii nikt nie ogra, że może tam skutecznie negocjować? Jak to jest, że nie można było załatwić o rok czy dwa wydłużenia terminu wydatkowania tych środków unijnych, żeby wydać je na coś poważnego? Tym się zainteresujmy, nie tylko na co te środki poszły, ale na co nie poszły. Właśnie, że na przykład nie poszły na branżę farmaceutyczną i na inne innowacyjne dziedziny. No ale nie możemy dzisiaj, proszę Państwa, jednak kilku słów nie powiedzieć o tym, na co poszły. Zanim zasypię Państwa tymi śmiesznymi w gruncie rzeczy, żałosnymi przykładami, zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Ci, którzy piszą te wnioski, doskonale opanowali nowomowę. Modne słowa z rynku konferencyjnego wchodzą do wniosków, wnioski przechodzą te punktacje i dostają dofinansowania. Odporność, nowoczesność, innowacyjność odmieniana przez wszystkie przypadki, niezależnie czy chodzi o łódź, ekspres do kawy, czy jeszcze coś innego. Proszę Państwa, mój apel. Wyjdźmy z głupiego kultu modnych słówek. Jako Konfederacja jesteśmy jedyną siłą polityczną, która zwraca uwagę na to, że nasze państwo przesadnie kieruje się poprawnością polityczną. Jeżeli się na czymś naklei gwiazdki unijne, to nie staje się to innowacyjne. Jeżeli się doda do jakiegoś projektu słowo odporność, to on nie staje się wpisany w bezpieczeństwo narodowe. No i co mamy? Proszę Państwa, po kolei. 200 tysięcy złotych na zestaw do nowoczesnych technik gastronomicznych serwowania deserów. Nie wiem, czy będą to roboty. Chętnie się zapoznam. Pojadę na deser. Proszę Państwa, województwo pomorskie. Dywersyfikacja działalności pizzerii poprzez rozszerzenie jej o solarium. Nasze PKB bez wątpienia na papierze od tego wzrośnie i tak sztucznie pompowane PKB mamy. Województwo łódzkie. Zapraszamy. Dywersyfikacja działalności kebaba o usługi hotelarskie pokoju na zapleczu. Ciekawe. To będzie także w województwie łódzkim. Przedsięwzięcie małe, średnie przedsiębiorstwo opierające się na tym, że solarium będzie się dywersyfikowało biznesowo o podniesienie odporności. Proszę Państwa, pojawia się odporność. Mamy wojnę, więc odporność raczej nie jest kontekst pandemiczny chyba już, a może na wypadek kolejnych kryzysów w sektorze. Jakie to <laughs> kryzysy mamy zwalczyć w solarium? No, kupując ekspresy kawowe. Zachęcam do wyjaśnienia urzędników, którzy nadzorują wydatkowanie tych funduszy. Dalej mamy odporność, także odporność, o proszę, także odporność na sytuacje kryzysowe. Będziemy się dywersyfikować w zakresie nowoczesnej usługi kina mobilnego na otwartym powietrzu. No to jest dywersyfikacja niewątpliwie istotna, szczególnie w czasach kryzysu. Mamy tutaj też parę innych informacji. Na przykład odżywcze piwa bezalkoholowe o szczególnych walorach smakowych 400 tysięcy.
Nowoczesne mobilne ekspresy kawowe, <laughs> zakup jachtu, proszę Państwa, pozaszkolne formy edukacji sportowej w kebabie będą uprawiane, wielopoziomowe kursy brydża w modelu e-learningu za prawie 500 000 złotych, bezpieczne treningi w czasie zagrożenia epidemiologicznego będą realizowane, proszę Państwa, w kontenerach. Będzie można je sobie przewieźć na przykład do lasu, żeby tam poćwiczyć. Znów jachty. Firma prowadząca, proszę Państwa, kamieniarstwo będzie się dywersyfikować w postaci założenia pizzerii. No ale też są takie bardziej, powiedziałbym, oryginalne pozycje, na przykład noclegi w ekojurtach o nazwie Glamping z alpakami. 470 tysięcy, rzeczywiście potwierdzam, to byłem na festynie z alpakami. Dla dzieci duża, fajna atrakcja. Nie wiem, czy nasze państwo to przesunie do przodu, ale może lepiej alpaki niż serwis do serwowania kawy. Mamy tutaj, proszę Państwa, barbecue w usługach cateringowych, ale w stylu południowoamerykańskim, więc jest w tym element pewien oryginalności i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś by się chciał zapoznać z tymi rzeczami, strona stała się dzisiaj rano niedostępna. Skąd my to znamy? Kiedy zaczęliśmy w 18 roku nagłaśniać statystyki migracji do Polski w okresie rządu Morawieckiego, także strona stała się niedostępna przed wyborami samorządowymi. To już prawidłowość, kiedy Konfederacja coś zaczyna nagłaśniać, czy kiedy nasze środowiska coś nagłaśniają, strony rządowe stają się niedostępne. Będziemy za chwilę rozmawiać w ministerstwie, żeby strona stała się z powrotem dostępna. Mamy nadzieję, że ministerstwo pokona te przeszkody. Jak nie, to może samo sobie przyzna grant na innowacyjną obsługę wyzwań internetowych i większą odporność przed zainteresowaniem wyborców. Jest temat pozornie śmieszny, natomiast zwracam uwagę, że w ten sposób sztucznie są pompowane statystyki PKB. I to już widzimy na wykresach makroekonomicznych. W ostatnim czasie wydatki na administrację przekroczyły wydatki z niektórych konkretnych dziedzin gospodarki. Jeżeli chcemy iść w kierunku gospodarki, no nie bójmy się tego słowa, socjalistycznej, czyli gdzie sektor publiczny odpowiada za inwestycje, no to właśnie musimy iść jeszcze dalej w tym kierunku. Unia Europejska nas prowadzi, zadłużamy się coraz bardziej i uprawiamy propagandę sukcesu. Jeżeli ktoś chciałby wyjść z tego Matrixa, Konfederacja od samego początku demaskowała te zagrożenia, demaskowała te absurdy. Będziemy to robić także teraz. Do ustalenia, czy rzeczywiście te środki zostały prawidłowo rozdane, bo oczywiście można sobie wymyślić różne konkursy, natomiast ktoś ostatecznie jeszcze za to odpowiada. I jeżeli rozdawały te środki tradycyjnie urzędy marszałkowskie, które są wyspecjalizowane w szybkim i bezproblemowym rozdawaniu dużych pieniędzy byle komu, byle jak, byle się zmieścić w terminie, to oczekujemy, że ministerstwo skontroluje wreszcie te urzędy marszałkowskie. Nie może być tak, że to są święte krowy i będziemy uprawiać ten mit, że oni są super, dlatego że szybko i sprawnie wydają środki unijne. Szybkie i sprawne rozdawanie pieniędzy nie jest celem istnienia administracji państwowej. Celem istnienia administracji państwowej jest dobre rządzenie państwem. Dobre rządzenie państwem to zupełnie co innego niż szybkie i sprawne rozdawanie dużych kwot pieniędzy. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Tak, chciałem zadać pytanie. Dzień dobry.
Proszę bardzo.
Iwo Prosiński, Polska Agencja Prasowa. Chciałem się panu zapytać, czy panu zdaniem winy za zaistniałą sytuację nie ponoszą także przedsiębiorcy, którzy składają wnioski o wielotysięczne dofinansowania, a te środki finalnie przeznaczone są na rzeczy, które no, nie mają wiele wspólnego czy z odpornością, innowacyjnością, czy też uodparnianiem firm na kryzysy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze. Uważam, że przedsiębiorcy, którzy złożyli te wnioski, <laughs> korzystają po prostu z łatwych pieniędzy. No, jest pytanie o etykę w biznesie, prawda? Natomiast jeżeli jest to zgodne z prawem, to moim zdaniem mówienie o winie jest chyba przesadą. To administracja ponosi, to rząd obecny, poprzedni, administracja ponosi odpowiedzialność za robienie głupich konkursów ze źle skalibrowanymi kryteriami. Jeżeli, jak mówię, wnioski są transparentne, zgodne z prawem i ktoś te pieniądze rozdaje, to ponosi odpowiedzialność ten, kto rozdaje, a nie ten, kto bierze. Przedsiębiorcy są od tego, żeby osiągać zysk w gospodarce, natomiast powinno nas wszystkich niepokoić sytuacja, kiedy łatwiej jest otrzymać pieniądze, wypełniając parę kartek papieru rzędu pół miliona złotych z administracji, niż zarabiając je, proponując ludziom konkurencyjne ceny usług i dóbr i zarabiając na marży. Gospodarka powinna funkcjonować w ten sposób, że przedsiębiorcy inwestują, wprowadzają do gospodarki jakieś dobra lub usługi, które inni chcą nabyć i w ten sposób zarabiają, że inni chcą za to w drodze decyzji rynkowych zapłacić. Sytuacja, w której administracja, różne jednostki konkurują, kto zrobi szybsze, lepsze rozdanie, a przedsiębiorcy zamiast sprzedawać coś mogą po prostu brać te rozdania, a wiemy, że są firmy w Polsce, które wyspecjalizowały się w obsłudze wniosków, w robieniu rozdań, są firmy, które powstają specjalnie pod takie granty. To jest czysta patologia. I ja myślę, że ta teza nie zabrzmiała nigdy w polskiej debacie, więc niech ona wybrzmi dzisiaj pod tym ministerstwem na tej konferencji. Przekształcanie gospodarki w ten sposób, że firmy wyspecjalizowane w konsumowaniu funduszy pochodzących od administracji są bardziej czasem dochodowe niż firmy działające na rynku, to jest psucie gospodarki. To nie jest żadne wsparcie gospodarki, to jest jej niszczenie. Ja znam przedsiębiorców, którzy uważają, że całe ich branże zostały zniszczone przez dotacje unijne. Na przykład jedną z takich branż jest branża szkół językowych. Znam przedsiębiorcę, który prowadził wiele szkół językowych, musiał je zamknąć, ponieważ został przelicytowany przez ludzi, którzy robili to za darmo. Taka sytuacja jest niszczeniem zdrowej gospodarki. Za to odpowiadają kolejne rządy, niezależnie która partia dotychczas rządziła, oni wszyscy robili to samo i za to odpowiada Unia Europejska ze swoją błędną teorią rozwoju i praktyką rozwoju gospodarczego.
Marszałku, jak pan skomentuje zaproponowane przez Karola Nawrockiego propozycje, jeżeli chodzi o włączenie VAT, ale też
Nie jestem w stanie w tej chwili odpowiedzieć, bo nie znam szczegółów.
Z 23% VAT na 22% VAT, a jeżeli chodzi spożywcze, a jeżeli chodzi o rodziny wielodzietne,
Na jakie produkty? Popieramy obniżki podatków. Postulowaliśmy obniżkę podatków między innymi na podstawowe produkty żywnościowe już 5 lat temu w trakcie poprzedniej kampanii prezydenckiej. Także myślę, że zdania nie zmieniliśmy.
a jeżeli chodzi o ten obniżenie typu 0% dla rodzin wielodzietnych, dwa i więcej?
No, generalnie w Konfederacji ulgi na dzieci oceniamy bardziej pozytywnie niż transfery bezpośrednie na dzieci. Ja zawsze byłem pozytywnie nastawiony do polityki prorodzinnej. Zresztą z partii prorodzinnej się wywodzę. Więc mamy kryzys demograficzny, trzeba go jakoś przezwyciężyć. Nie przezwyciężymy go pieniędzmi. Natomiast ulgi podatkowe to obniżanie podatków. My jesteśmy zwolennikami prostych i niskich podatków. Jeżeli nie ma więcej pytań, dziękuję Państwu bardzo.